Gdzieś z dala od Kaboom City. <laughs> W sekretnym laboratorium nikczemnego doktora Chompera. Jestem wyjątkowy. Dzięki tej formule moja moc rozmnoży się. Gotowe. Macie moje maleństwa. <laughs> Profesor K będzie ze mnie dumny.
Miałem wielką ochotę odetchnąć od Kaboom City.
Ja też. Wykańczają mnie te ciągłe utarczki z superzłoczyńcami.
To jest idealne miejsce na nasz piknik.
<laughs> Czas na mój wielki eksperyment. To do dzieła.
Ach, jak cudownie. Co za widok.
Patrz na kwiatki.
Dość szybko rosną, no nie?
No tak jakby.
Zbyt szybko. Aaaa! Centrala, centrala, mamy problem.
Problem? Mamy tysiące problemów.
O, mamo! Mam nadzieję, że to wegetarianie.
Hej, przecież ja mam płatki! Ups! W bazie głównej Sky Unit. Trzymajcie się! Wysyłamy ekipę ratunkową!
Już lecę. Nareszcie przybywa odsiecz.
Splatterman!
Splatterman!
Zobaczmy, kto tu jest szefem? Ja, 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 ja! Ups, najwyraźniej wszyscy są tu równi. Ja jestem. Nie, ja! Nie, ja jestem!
No cóż, jeden problem z głowy.
Ja jestem szefem! Ja! Chyba śnisz.
Myślę, że winny tego zamieszania jest tam.
Do diaska! Zostałem zdekonspirowany! Jak wejdziemy?
Zostaw to mnie. Przybyłem przygotowany. Oto armatka wodna. Ognia! Niezły strumień. Poddaj się, nie masz jak uciec.
Tak myślisz? Hehehe, nie złapiesz mnie! Tu jest tajne wyjście. <laughs> Do zobaczenia! Któryś chce zostać szefem? No, nie specjalnie. Przestań! Ja tu jestem przywódcą! Nie ma mowy! Ja jestem!
Proszę, proszę, wygląda na to, że dobrze się bawią. <laughs> A jeśli chodzi o nas, to co powiecie na piknik?
Tak!
Tak!
<laughs> Zajmiemy się nimi, gdy skończą swoją zabawę. Myślę, że mamy trochę czasu.
Jestem głodny. Są hamburgery?
Ej!
Ups, sorki.